Dzień dobry, dzisiaj pokażę Ci, jak wygląda Liquid Freezer trzy Pro trzysta sześćdziesiąt A R G B. Pierwsza strona, informacja o tym przede wszystkim, jakie są sokety A M pięć, A M cztery, osiemnaście pięćdziesiąt jeden i tysiąc siedemset. Informacja o sześcioletniej gwarancji i zawartej w pudełku paście M X sześć. Tutaj trochę więcej informacji. Zawartość pudełka. Tutaj szczegóły dotyczące, już bardziej szczegółowe, szczegóły szczegółowe. Specyfikacja, pompa, blok, radiatory i kod Q R do zeskanowania, jeżeli chodzi o wsparcie. I tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o pudełko. Tutaj w różnych językach różne informacje. I teraz zobaczmy sobie, co jest w środku, czyli to, co jest najważniejsze. A i dostałem od film od, od sklepu proline kropka p l, także bardzo dziękuję za pożyczenie. O, widzę, że jest, widzę, że jest niestandardowe, niestandardowe pakowanie, jak to przeważnie w produktach Arctica bywa. Oni zawsze wymyślą coś innego. Ale no spoko, fajne. Dobra, no zobaczymy. Teraz muszę to delikatnie wyjąć. Mm. Mm. No dobra, czyli tak to wymyślili. No spoko. Fajne. Wypełnione tekturą, bezpieczne. I osobne, osobne pakowanie, jeżeli chodzi o, o pompkę. Fajnie, fajnie to wygląda. Takie piankowo-tekturowe. No nieważne, nieistotne. Dobra, to zajmiemy się najpierw tym, co jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o sam środek. Radiator. A, tak to jest zrobione, ok. I osobno jest, osobno jest, a, taka konstrukcja, spoko. No to jest na magnesik, widzę, fajne, fajne. I to jest jako całość, jako No dobra, to zaczniemy już od tego. Yy, węże sztywne, wystarczająco, ale jednocześnie wystarczająco giętkie. Można je bez problemu ułożyć. Nie są bardzo, bardzo sztywne, nie są twarde. Ja tu nie widzę problemu, są wystarczająco, na tyle wystarczająco giętkie i, i jednocześnie sztywne, żeby można było je ułożyć. Jaki jest zakres tutaj? No, szkoda, że nie, szkoda, że nie do końca, żeby się wyrównało z poziomem tutaj. Dałoby to większy zakres, no ale powiedzmy, że to nie jest wada. Bo na razie to zdejmę. Tak jak było fabrycznie. Zobaczymy, jak to... Dobra, wyszło. Zobaczymy, jak to wygląda. O, tak, żebyście widzieli. Na razie nie będę tego zdejmował, ale to ciekawe, ciekawe. Można sobie zobaczyć, jak to wygląda od środka, jeżeli chodzi o płytkę. Od tego odchodzi tylko jeden, trzypinowy do kolorków. Jeśli chodzi o, to może zrobimy sobie tak, o. Jeśli chodzi o to plastikowe, tu są dwa magnesiki. Okej. Nie wiem, tutaj nie ma za bardzo czego opisywać. Zobaczymy w praktyce podczas testów i montażu, jak to wygląda. Natomiast jedno, co mogę już teraz stwierdzić. A tu oczywiście folika, no to, to jest oczywista oczywistość. I pamiętajcie, żeby ją zdejmować zawsze. Zresztą jest po angielsku informacja. Kwadratowa podstawa, czy prostokątna? Nie wiem nawet, chyba trochę prostokątna, no nieistotne. Natomiast to jest bardzo fajne, fajnie rozwiązane. Jeżeli już jest takie rozwiązanie, to montaż jest, montaż jest praktycznie bezproblemowy. Te magnesy trzymają się naprawdę dobrze. O, nic nie, nic nie, nic nie stuka, nic nie lata.
No. Bardzo dobrze, bo żeby to zdjąć, to trzeba użyć trochę siły. Nie schodzi to tak leciutko. O, to znaczy, że bardzo dobrze trzyma. Ok, a teraz jeżeli chodzi o, jak to się mówi, mięso, to ta już legendarna grubość chłodnicy, czy radiatora, zwał jak zwał. Mm, nie mam centymetra teraz przy sobie, chociaż moment. O dobra, udało mi się znaleźć, bo aż muszę z ciekawości długość, żebyście to widzieli, czterdzieści, no trzydzieści dziewięć i pół, czterdzieści. Natomiast to, co jest most important, cztery centymetry. Czyli grubość radiatora, grubość chłodnicy to czterdzieści milimetrów. Nie pamiętam, ile było w poprzednich modelach, ale no jest gruba. Jest gruba i najprawdopodobniej przełoży się to tak jak w poprzednich wersjach na zwiększoną wydajność. Zobaczymy. Poziom hałasu niższy, ale no to jest temat złożony. Dobra, to, to w testach wyjdzie. Jeżeli chodzi o sam wygląd jeszcze i konstrukcję, no to zdziwiony nie jestem, bo to jest dokładnie to, czego można było się spodziewać po Arcticu. Wentylatory, no absolutna cisza, także rewelacja. Nie jest, nie pamiętam, jaki tu jest rodzaj łożyska. A nie jest napisane chyba na pudełku. A nie, jest F D B. No dobra. Ale nic nie słychać. Niczego nie słychać, także jest szansa, że będzie dobrze. No i to, co, na co zawsze muszę zwrócić uwagę i to, co jest, nie wiem, główną domeną Arctica, fabryczny montaż, fabryczny montaż wentylatorów już na chłodnicy. Większość, większość producentów nie ma tego, z tego co do tej pory zdążyłem zauważyć. A jest to błąd, bo to bardzo, bardzo, bardzo ułatwia montaż i sprawia, podnosi wrażenie użytkownika, no po prostu większe. Ok, no to to było na tyle, jeśli chodzi o radiator i dwa elementy pompki, czy pompkę.
Mam nadzieję, że z powrotem dobrze to zamontuję, bo... Znaczy spakuję, bo szczerze mówiąc nie lubię tego robić, bo w przypadku A I O zawsze są kombinacje jakieś. Jeżeli chodzi o ponowny montaż, no ale zobaczymy. Dobra, mm, dalej. W pudełku, czyli akcesoria. Tylko to? Tak, tylko to jest. Koszyk montażowy dla tysiąc siedemset i osiemnaście pięćdziesiąt. osiemnaście pięćdziesiąt jeden, tak. Ok. To, mu, to tylko ten jeden element w pudełku musieli spakować osobno? No spoko. A w drugim pudełku... Serio? To nie mogli tego już tutaj wrzucić? Naprawdę? Optymalizacja widzę. No ale dobra, nie będę więcej narzekał. I zobaczmy, co jest dalej. W drugim pudełku elementy montażowe pod A M D najprawdopodobniej. Tu są kołeczki, śrubki A M D, wkręty i podkładki do radiatora, C P U, podłączenia czteropinowe, zasilanie, imbusik do wkręcenia, no i M X sześć. I tutaj trzy dla trzech wentylatorów. Zasilanie do kolorków prawdopodobnie. A nie, to jest do pompy. V R M fan. Dobra, no muszę później to rozkminić, jak to dokładnie. No ale okej, tak to, tak to wygląda, no. Osobny film z testem oczywiście też będzie. Wpisy na, wpisy na blogu, na Instagramie. Tekst dotycz-, dotyczący samego, samej recenzji też jest w planie. Także tak wygląda, tak wygląda zawartość pudełka. No i teraz będę się męczył. Yy, teraz będę się męczył. Zaraz, to było chyba osobno. Chyba.
Tak mi się wydaje. To jest na A I O. Zresztą nie, to jest na, znaczy na radiator. Możecie sobie przewinąć, bo tutaj już nic ciekawego nie będzie. Ale dla wytrwałych, albo jak ktoś będzie chciał się do czegoś doczepić, to może oglądać. Okej. Dobra, jak to było? Radiator był pod spodem. Radiator był pod spodem, to było na górze. O, dobra, tak to było. Ok, no to nawet poszło. Tak, tak to było. Nawet poszło, ok. Ponarzekałem. A to było gdzie? A, chyba tutaj. Albo i nie, bo coś tu mi blokuje. No dobra, ale może być. Nie będę już kombinował i szukał. Pewnie coś źle zrobiłem, ale to nie ma większego znaczenia już. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o unboxing. Jeżeli chodzi o unboxing, link do testu gdzieś tutaj będzie w tym momencie, albo wcześniej, albo później. A, bo nie widzieliście teraz. O, no dobra. No to dzięki bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia.